Sponsorem programu jest Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna KSSE.com.pl.
Adrian Kowalczyk, dzień dobry. Odroczony wyrok na węgiel w relacjach. Sprawdzimy, co dalej ze starymi blokami energetycznymi. W programie także pokażemy KSENON oraz sprawdzimy, dlaczego Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna ponownie jest najlepsza w Europie. Na koniec pojedziemy nową Velostradą. Zaczynamy.
Komisja Europejska zatwierdziła wypłatę Polsce 9 miliardów 400 milionów euro w ramach Krajowego Planu Odbudowy. Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o zamrożeniu na poziomie 500 zł za megawattogodzinę netto cen energii elektrycznej dla gospodarstw domowych do końca września 2025 roku. Zapowiadany przez rząd program kredytów 0% nie wejdzie w życie. Nowy program mieszkaniowy zostanie zaprezentowany w pierwszym kwartale przyszłego roku. Z 500 do 1000 zł miesięcznie zostanie podniesiona kwota świadczenia z funduszu alimentacyjnego. Zakłada to nowelizacja ustawy podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę. 15 grudnia wchodzi nowy roczny rozkład jazdy na kolei. Koleje Śląskie uruchomią 30 pociągów dziennie więcej niż dotychczas.
Polska Grupa Górnicza podjęła decyzję. Kopalnia Rydułtowy będzie dalej fedrować. Przyszłość bezpiecznego wydobycia w tym miejscu była niepewna. W lipcu doszło do wstrząsu. Zginął jeden górnik. Od tego czasu część kopalni była wyłączona z eksploatacji. Kopalnia Rydułtowy to pod względem efektywności jeden z najlepszych zakładów Polskiej Grupy Górniczej, który jest najważniejszym płatnikiem podatków dla lokalnego samorządu. Odczułby to też lokalny biznes.
Bardzo dobra wiadomość po tych wszystkich przykrych informacjach z lata, z lipca. Nie wiedzieliśmy, jaka będzie przyszłość kopalni.
Decyzja PGG zapadła. Zakład będzie fedrować w modelu jednościanowym, a część 2,5 tysięcznej załogi trafi do innych ruchów kopalni ROW.
Te zakłady nie są w dalekiej odległości od siebie, więc nie powinno to stanowić dla niektórych pracowników problemu. Zresztą sami, którzy już dzisiaj pracują na oddelegowaniu, pytają dyrekcję kopalni albo informują, że oni chcieliby już tam zostać.
Bezpieczeństwo wydobycia było analizowane na zlecenie Wyższego Urzędu Górniczego po lipcowym wstrząsie, w wyniku którego zginął jeden górnik, a drugiego odnaleziono po 48 godzinach akcji ratowniczej. Od tej pory część kopalni była wyłączona z eksploatacji, a wielu ekspertów zastanawiało się nad zasadnością dalszej działalności zakładu.
Decyzja jest bardzo racjonalna z kilku powodów. Po pierwsze, ze względu na warunki społeczne. Trzeba zadbać o te miejsca pracy, to po pierwsze.
Po drugie, trzeba mieć świadomość tego, że Polskiej Grupie Górniczej dzisiaj potrzebny jest węgiel z kopalni Rydułtowy, który ma określone parametry i ma miejsce na rynku.
Po trzecie, znaleziono partię złoża, którą można eksploatować w sposób bezpieczny, a to było jedyne kryterium przedłużenia funkcjonowania kopalni. Według obecnych założeń kopalnia zakończy działalność w 2043 roku, o ile znów nie dojdzie tu do nieprzewidzianych zdarzeń. Rynek energii mocno się zmienia. O szczegółach porozmawiam z gościem relacji. Paweł Micuła, prezes Tauron Wytwarzanie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie prezesie, jaka jest strategia wobec starych bloków energetycznych?
Na tą chwilę nie podjęliśmy żadnej wiążącej decyzji co do terminów odstawienia poszczególnych naszych bloków. Od strony technicznej wszystkie nasze bloki, tak zwane stare dwusetki, są w stanie pracować do roku co najmniej 2030. Jedynym elementem niezbędnym do tego, by w takim czasookresie można było funkcjonować, jest pozyskanie wsparcia po to, by przywrócić rentowność pracy tych jednostek. Na przestrzeni ostatnich lat istotnie zmieniła się charakterystyka pracy naszych bloków węglowych. Kiedyś stanowiły one podstawę funkcjonowania w krajowym systemie elektroenergetycznym. Aktualnie bloki te pełnią funkcję gwarancji dostaw w sytuacji, kiedy podaż energii ze źródeł odnawialnych jest niewystarczająca. Powiem tak, na tą chwilę stanowimy swoisty bufor bezpieczeństwa pracy krajowego systemu elektroenergetycznego i to jest rola tych naszych jednostek w następnej perspektywie. Jako zarząd spółki zabiegamy w tej chwili o wdrożenie systemu wsparcia. Wszystkimi naszymi blokami zamierzamy ubiegać się o kontrakty mocowe na aukcjach na lata 2026-2028, co pozwoli na pozyskanie finansowania i bezpieczną eksploatację naszej floty do roku co najmniej 2028. Natomiast równocześnie analizujemy różne możliwości komercjalizacji naszych elektrowni poprzez m.in. repowering, czyli dostosowanie naszych instalacji do spalania innego rodzaju paliwa. Rozważamy również inne alternatywne projekty, m.in. budowę gazowych turbin szczytowych, tak zwanych pikerów. Rozważamy również kwestię instalacji magazynów energii połączonych z farmami fotowoltaicznymi.
Co z pracownikami?
Na tę chwilę, jak powiedziałem wcześniej, nie mamy żadnych określonych terminów zamykania naszych elektrowni. Natomiast niezależnie od tej sytuacji prowadzimy transparentny dialog z pracownikami oraz stroną społeczną. Poinformowaliśmy wszystkich naszych pracowników o możliwych scenariuszach funkcjonowania naszej firmy po roku 2025, a co najważniejsze, zadeklarowaliśmy, że w przypadku konieczności podjęcia decyzji o zamknięciu danej elektrowni, wszyscy nasi pracownicy będą mieli zagwarantowane miejsca pracy.
Odbędzie się to w sposób następujący. Będziemy przesuwać naszych pracowników do innych lokalizacji, a w przypadku, jeżeli te możliwości okażą się niewystarczające, ofertę pracy nasi pracownicy dostaną ze strony innych spółek grupy Tauron, które potrzebują wykwalifikowanych pracowników w obszarach dystrybucji, ciepła, OZE czy też wsparcia.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Żory stają się atrakcyjnym miejscem dla biznesu. Rok temu powstał KSENON, akcelerator biznesowy w strefie przemysłowej. W założeniu miał pomóc małym przedsiębiorcom na początku ich biznesowej drogi przez meandry rynku. Po pierwszym roku są też pierwsze wnioski. Artur Harendarczyk.
KSENON powstał głównie z myślą o podnoszeniu obrotów, a w konsekwencji zysków, szczególnie małych firm.
W związku z intensywnym rozwojem firmy szukaliśmy dogodniejszej lokalizacji i co ciekawe, przenieśliśmy siedzibę firmy z Krakowa do Żor.
Łącznie w czterech budynkach są aż 32 mniejsze lub większe, kompleksowo wyposażone hale, które można aranżować według własnych potrzeb.
To jest nasz wyróżnik i to jest coś, co jest nieobecne na rynku, bo generalnie budują deweloperzy bardzo duże hale dla swoich wielkich klientów, natomiast my celujemy w mikro, małe, średnie przedsiębiorstwa.
Czyli firmy takiej jak ta, której głównym problemem teraz jest znalezienie odpowiedniego pracownika.
Dla nas największy problem jest pozyskanie osoby, która będzie na tyle odpowiedzialna, na tyle fachowa. Chcemy w tym zakresie współpracować z Urzędem Pracy, abyśmy mieli komfort z tyłu głowy działania, że przy pracy, przy na przykład drogich projektach czy bardzo drogich samochodach nie musielibyśmy tej osoby patrzeć na ręce.
Znajdujący się po sąsiedzku Powiatowy Urząd Pracy nie ma złudzeń, że znalezienie dobrego pracownika dziś to jak wygrana na loterii.
Przez bardzo długi okres czasu Żory były miejscem o najwyższej stopie bezrobocia w województwie śląskim, sięgającej 26-27%. Obecnie ta stopa bezrobocia wynosi 3,4% i to dzięki właśnie tej konsekwentnej polityce rozwoju.
Rozwój widać w statystykach. Przybywa w województwie śląskim podmiotów gospodarczych z sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Na koniec zeszłego roku zarejestrowano ich ponad 500 000. Zwalniać zamierza co dziesiąta, zatrudniać także co dziesiąta. Biznes się kręci, ale zdaniem specjalistów wymaga wsparcia, choćby takiego, jakiego tu, w Żorach, poprzez KSENON udziela Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Jakie było ostatnie 12 miesięcy w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej? To pytanie do mojego i Państwa gościa, profesor Rafał Żelazny, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie prezesie, jak możemy podsumować ten mijający rok w strefie?
Myślę, że jednym słowem, rok dobry, choć niełatwy. To ze względu także na sytuację międzynarodową. Większość gospodarek krajów, z którymi Polska ma bliskie relacje handlowe, było dotknięte spowolnieniem gospodarczym, co oczywiście także odbija się w kontekście chęci do inwestowania w krajach spoza owych dotkniętych spowolnieniem. Natomiast tą lukę staraliśmy się wypełnić, wykorzystując narzędzia Polskiej Strefy Inwestycji i to nam się udało, mogę już dzisiaj powiedzieć, nie zdradzając może zbyt wielu liczb. Nasi przedsiębiorcy, czyli firmy z polskim udziałem głównie, pozwoliły nam osiągnąć dobre wyniki, które biorąc pod uwagę tą ogólną sytuację makrogospodarczą na świecie, pozwalają z optymizmem patrzeć w przyszłość. No może, żeby przynajmniej coś zdradzić, myślę, że ta wartość inwestycji, która udała nam się pozyskać w roku 2024, to około 2 miliardy 500 milionów złotych. Za co chciałbym podziękować inwestorom, mając tę okazję, będąc u pana redaktora w programie, ale także wszystkim pracownikom strefy, całemu zarządowi, oczywiście organom korporacyjnym, bo to praca wszystkich ludzi, która przyniosła ten właśnie efekt.
Były też nagrody.
Tak, były nagrody, choć nie ukrywam, patrząc na różnego rodzaju rankingi, staramy się podchodzić do nich dosyć spokojnie. Uzyskaliśmy pierwsze miejsce w dosyć prestiżowym rankingu Financial Times FDI Intelligence, gdzie uzyskaliśmy pierwsze miejsce jako najlepsza strefa przemysłowa w Europie i pierwsze miejsce w kategorii najlepsza strefa zrównoważonego rozwoju. Tak jak wspomniałem, cieszą nas te nagrody oczywiście. Porównujemy się także wewnątrzkrajowo z innymi strefami i tutaj też myślę, że na koniec roku powinno być dobrze, a może nawet bardzo dobrze.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu. Dobrego 2025 roku dla państwa, no i oczywiście dla strefy.
Sezon może niespecjalnie rowerowy, ale jak trzeba, to trzeba. Metropolia oddała do użytku pierwszą w Katowicach welostradę. To 4-kilometrowy odcinek łączący Brynów z Giszowcem. Urzędnicy zachwalają. Jest nowocześnie, komfortowo i bezpiecznie. Dominik Styczeń.
Velostrada to nic innego jak autostrada dla rowerów, która ma zapewniać szybkie i bezkolizyjne poruszanie się jednośladem. Na nowo otwartej katowickiej trasie wyznaczono 8 miejsc do obsługi rowerzystów, gdzie można odpocząć w otoczeniu przyrody. Zamontowano również samoobsługowe stacje napraw. Dzięki nim na miejscu zreperujemy drobną usterkę roweru.
Nie zapomniano także o pieszych i biegaczach. Na odcinku od ulicy Kolistej do ulicy Francuskiej wybudowano chodniki.
Taka velostrada nie służy tylko rozrywce, aczkolwiek jest do tego bardzo dobra, ale także celom transportowym. Velostrada będzie oświecona w nocy, więc będzie można tam rowerem jeździć również później, przed pracą, do pracy. Można się poruszać bardzo szybko.
Sieć rowerowych autostrad to koncepcja tras łączących miasta górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii. Łącznie ma powstać 8 welostrad o długości 120 km. Całość ma stanowić kręgosłup rowerowego transportu w regionie. Tak rozbudowana sieć ma być alternatywą dla podróży samochodem na krótkich dystansach. W przyszłości powstać ma niespełna 10-kilometrowe połączenie rowerowe Katowic z Sosnowcem, ponad 9-kilometrowe z Mysłowicami, prawie 17-kilometrowa trasa z Sosnowca przez Czeladź i Będzin do Dąbrowy Górniczej, a także najdłuższy 30-kilometrowy odcinek łączący Katowice z Gliwicami. Przykład naszych zachodnich sąsiadów jasno pokazuje, że rozwój szybkich dróg rowerowych w dużych aglomeracjach to przyszłość transportu.
To wszystko na dziś. Zapraszam za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia.
Sponsorem programu była Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna KSSE.com.pl.